Siemanko widzowie, witajcie. Przed wami nowa seria na moim kanale, czyli Czołgmasy. Dlaczego Czołgmasy? Już tłumaczę. Otóż dowiedziałem się od mojej dziewczyny, że są takie youtuberki, które robią vlogmasy. No i to jest połączenie vlogów i Christmas. Czyli tak od początku grudnia do świąt robią takie vlogi. No ja vlogów nie będę robić, ale będę robić właśnie czołgmasy. Już tłumaczę, o co będzie chodzić w tej serii. I też bardzo ważne, słuchajcie, dokładnie nie skipujcie, no bo możecie wygrać fajne nagrody. Nie bez powodu jestem na koncie prasowym, ponieważ mam tutaj wszystkie czołgi lekkie, średnie i ciężkie 9, 10 tieru. I stworzyłem takie właśnie specjalne koło fortuny, na którym będę wybierać, jakim pojazdem zagram. A teraz najważniejsza dla was informacja, czyli to, co możecie wygrać właśnie w tej serii, widzowie. Trochę was zaniedbałem ostatnimi czasy, bardziej się skupiłem na streamowaniu, nie było takich regularnych odcinków. No i zamierzam tutaj wam rozdawać paczki. W jaki sposób? Musicie być subskrybentem kanału, polubić materiał z Czołgmasu i skomentować wasz nick z WOTA. Będę co każdy odcinek wybierać jedną osobę, więc będzie ich 24, bo zamierzam wrzucić 24 odcinki codziennie o 7 rano z wylosowanym czołgiem. No i tutaj jak w momencie, kiedy paczki się pojawią, to zacznę je po prostu codziennie wysyłać wam. No i pierwsze tutaj, nie wiadomo kiedy dokładnie będą, w zeszłym roku był to 9 grudzień, do 9 grudnia mniej więcej będziecie musieli czekać, ale pierwszych już zwycięzców będę losować właśnie co każdy odcinek. No i jeżeli ktoś nie wie, co to są paczki, no to tutaj możemy wygrywać czołgi premium, więcej tam sztuk złota, dni premium, kredytów i tak dalej. No i jeżeli będzie dostępny pakiet z trzema pudełkami, to będę losować te trzy pudełka dla jednego zwycięzcy, więc trochę tego mam do rozdania dla was. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Dobra, mam nadzieję, że wszystko jest jasne i ruszamy z pierwszym czołgiem 1 grudnia. Co tutaj mnie czeka? Losujemy. I nam tutaj wylosowało AMX-a 13105. On otworzy serię czołgmasów i zapraszam do oglądania. Dobrze, jesteśmy w pierwszej bitwie w nowej serii. Rzuciło mi studzianki, full 10 tiery, przypominam, AMX został wylosowany. Zobaczymy tutaj, co się stanie. Mam dwa zestawy. Jeden taki bardziej pod spota, jeden trochę bardziej pod damage. I chyba wybiorę ten zestaw pod damage, chociaż nie, pod spota, albo pod damage. Tak miałem wątpliwości na tej mapie, czy właśnie bardziej spotować, czy robić ten damage. Miałem system obserwacji dowódcy, turbosprężarkę, wentylację, to był jeden zestaw, drugi zestaw to był stabilizator, wentylacja i turbosprężarka. Wrzuciłem zestaw pod damage, bo to jest do końca taka mapa, na której liczy się, no właśnie powiedziałbym to, że ciężko jest tutaj od takiego dobrego spota. W sensie Może coś bym pospotował, ale tutaj dużo zależy, tu jest takich dużo wymian na blisko. Sami widzicie tego Centuriona, mimo że nie mam modułów pod spotowanie, i tak zaświecę, i tak muszę stąd uciec, i tak tego krana zaświecę. Jest Progetto, które tu podjechało, ja muszę sobie uciekać, bo ja tutaj za dużo nie zdziałam. Tutaj będzie, obstawiam, dużo rotacji, jakichś wyjazdów, wymian niż spotowania, bo i tak będę raczej wyjeżdżał na takie czołgi, które gdzieś tam spotnę i tak. Jedynie co to może jakieś te deki tutaj w tych krzakach, ale jeżeli one nie strzelam, to nawet ze systemem obserwacji raczej ich nie zaświecę, więc tutaj wydaje mi się, że słusznie, że wybrałem zestaw pod damage, ale to jest taka mapa, gdzie no dużo, dużo zależy od tego, jak przeciwnik się ustawi i jak długa ta bitwa będzie. Na razie widzę, że moja drużyna spuszowała miasto, ja nic nie zrobię sobie na tej górce, dlatego chcę im pomóc w tym mieście. Jedyna opcja, która też wchodzi w grę, to wychylanie się tam na tej mordowni, tak to nazwijmy, i spotowanie tego na przykład krana podnoszego jak pancera i tak dalej, i tak dalej. No widzę, że nasi grają tutaj bardzo agresywnie, więc ja chciałem pomóc jakimś magazynkiem. Na przykład tego Leoparda to jest dobry i łatwy cel, powiedziałbym, dla mnie. To 260 obstawiam, że zbiera na pewno fokus. Ja podjadę sobie pod jakieś... O, Leopard się cofa. Ja podjechałem sobie pod ten budynek, żeby być bezpieczny. No i tutaj oddałem jeden strzał w Leoparda. Leopard się na mnie wychyla i Leopard został skończony. Kran do mnie strzelił za 0. Chowam się za tym budynkiem, żeby właśnie kran do mnie nie strzelił. 3 do 2. Przeładuję swój magazynek. AMX sam sobie no nie jest za bardzo użytecznym lightem. To jest taka mini wersja Batcheta, powiedziałbym, ponieważ no Ebr jest zdecydowanie najlepszym lightem, a drugim lightem, który może być używany, to jest na przykład Manticora, aby zaświecić takiego Ebra w krzakach, czy coś, to jest właśnie używana Manticora. Kiedyś nagrałem odcinek na temat tego pojazdu, a takim AMX-em za bardzo nie mamy zalet. Widzicie, zaświeciłem artylerię, nawet nie miałem tego systemu obserwacji. Zaświeciłem Leoparda, oddam w niego magazynek za krzaków, żeby nie dostać spota, no i go skończyłem. Przeładuję sobie, bitwa będzie bardzo szybko, dostałem spota. Chowam się w taki sposób, żeby nie stać z prawej strony, jak i też z lewej. To 277 też jest zaświecone, to nie jest tak, że on zbiera za mnie ani nic. Ja tutaj z powrotem wjadę w jakiś krzak. Może zaświecę jakiś pojazd, tutaj będzie się wychylać. Ale to też jest wątpliwe. W sumie to ja mógłbym uciec stąd i wjechać w te krzaki od tej strony, ponieważ tutaj te czołgi, które będą, one raczej nie mają na tyle dobrego zasięgu widzenia, aby mnie zaświecić, jednak to był błąd. No i sam dostałem spota od krana. Nie wiem do końca jak. Chyba T100LT. T100LT obstałem, że jest w jakimś tym krzaku. Ja nie wiem, czy ja mam cały czas spota, czy nie. Spróbuję tutaj zająć ten krzak, ale boję się, że ja mam cały czas spota. Zaświeciłem tą Godzillę. Ona padła.
Nie wiem do końca, co mnie spotowało, to było dosyć dziwne. Zaświeciłem Centuriona, wiem, że nie mam spota, bo już bym dawno zginął, gdybym oddał strzał. Ale oddaję strzał i się od razu chowam, ładuję. I nie zostałem zaświecony, więc po tej stronie mnie nic nie spotuje. Mogę chyba podjechać sobie agresywnie. O, jest to STLT, które mnie spotowało wcześniej. W tym miejscu na pewno mnie nie zaświeci. Ja ładuję sobie cały czas ten mój magazynek. To jest całkiem przyjemny magazynek do takiej kontry właśnie lighta. Jest STB, mam go bokiem. Po strzale na pewno zostanę zaświecony, ale chcę oddać dwa strzały i się schować po prostu. Wiem, że kran... Nie, kran do mnie nie strzela, nie jest zainteresowany. Wiem, że tutaj też inne były te deki, ale tak na oko obstawiłem, że dwa strzały oddam. Trzeci już byłby bardzo ryzykowny, bo wtedy te czołgi zdążyłyby się przestawić, a te dwa strzały, no to raczej te czołgi nie zdążyłyby skupić na mnie ani nic, więc dlatego się tak zdecydowałem. Teraz nie jestem zaświecony, wjechałem sobie znowu w ten krzak. Nasz test LT coś kombinuje. Jest kran, na którego mógłbym jakoś niby strzelić, ale po strzale chyba zostanę zaświecony. Chociaż to jest dosyć ryzykowne, co robię, nie róbcie tego w domu. Oddałem strzał w krana, jest spoko, nikt mnie nie zaświecił, to jest najważniejsze. O, test LT zrotował w to miejsce, więc to jest dla mnie super informacja. Mam bok jak pancera, jeżeli polosuje mi penetracja, to wejdzie. Polosowało fajnie. Kolejny strzał też wchodzi, 4000 damage'a. Na razie idzie mi rewelacyjnie, jak na tego AMX-a. I tak naprawdę to z samej zwykłej amunicji oddawałem te strzały. Wjadę sobie... No tutaj mogę podjechać nawet agresywniej i będę mieć bok tego Centuriona. Centurion padł. No więc zostały tutaj dwa czołgi, Test LT i Kran. Jeszcze jeden magazynek powinienem zdążyć oddać właśnie te pojazdy. No i opłaciło się wybrać zestaw pod damage, no bo sami widzicie ten rezultat. Gdybym miał zestaw pod spota, to by to gorzej wyglądało. Tak obstawiałem na niektórych mapach, które teoretycznie tutaj są krzaki, ale nie byłem w stanie tutaj i tak za dużo pospotować. Wydaje mi się, że z CVS-em dużo by to nie zmieniło, czy z systemem obserwacji. Pierwsza bitwa, 5000 damage'a, 1100 po spocie. Widzimy się w screenach końcowych. Jesteśmy w screenach końcowych, odznaka pierwszej klasy, czołgista, snajper, 1053 expa, 4900 damage'a, 3 fragi. Kredytowo tak to wygląda. No i lecimy z kolejną bitwą. Dobra, rzuciło mi kolejną mapę, czyli kopalnię i tutaj zdecydowanie jestem pewien, że zestaw pod damage będzie lepszy i bardziej mi się przyda. Zastanawiałem się właśnie nad turbosprężarką w obu konfiguracjach. Uważam, że jednak konfiguracja na ten light jest to dobry wybór, no bo sam czuję, jak po prostu ten czołg jest bardziej mobilny.
I te kilometry na pewno mi się przydadzą właśnie w takiej walce o górkę. Mamy Batchata, mamy Leoparda, Ebra. No i ja tutaj decyduję się wjazd na górkę, najwyżej będę z tej górki zjeżdżać. Widzę, że jest Leopard na przestrzale, zbiorę jedną, może nawet nie, nie zebrałem nic. <laughs> Nie wiem, jakieś dymy z tyłu, ale to jest nieistotne. Dobra, wychylam się na pierwszy magazynek, wykrana. Ta piątka do mnie <laughs> strzeliła z tyłu, nie wiem, co się dzieje, ale to są po prostu czołg masy. Nie wiadomo, co się dzieje. Dobra, ja ładuję, jak pancer jest we mnie wcelowany, nie trafia. Dobrze się zdążyłem tutaj szybko zorientować, co się dzieje. Dobra, przeładuję sobie kolejny mój magazynek i powinienem oddać właśnie w te pojazdy. W krana najlepiej. Nie, muszę uważać na tego jak pancera, który jest no moją kontrą po prostu. Jak pancer jest moją kontrą, nie mogę się już tam wychylać. No i tutaj jest spory problem. Dobra, ten Super Conqueror jest tak ustawiony. Szkoda, szkoda, że ten jak pancer mnie kontruje, bo z tej pozycji tutaj jesteśmy bezpieczni mniej więcej stąd. Przede wszystkim jesteśmy bezpieczni, jeżeli tam są jakieś niszczyciele, a sami widzieliście, że tutaj się drzewko łamało. No i tam jest jakiś niszczyciel i możemy fajnie sobie strzelać w bok tych pojazdów. I nie powinienem zabrać żadnej pestki, ale trochę się zdezorientowałem i zebrałem jedną, ale i tak wymiana jest dobra, mamy górkę, to jest najważniejsze na tej mapie. Ja po prostu czekam, aż jak pancer po prostu gdzieś pojedzie, zmieni pozycję, albo ja wychylę się na Super Conquerora, który odda strzał. Widzicie, wjechałem sobie takim niby boostem, no i czekam po prostu na niego, aż on odda strzał, aż on się za mocno wychyli i wtedy spróbuję wpakować mu, no dwa, może trzy pociski. Zobaczymy też, jak to wyjdzie. Na razie jest ta wymiana na tym środku. Też tutaj chciałem się wychylić, strzelić w czołg lekki, ale to jednak nie było wskazane. No, interesująca pozycja ze strony jak pancera. Dawno nie widziałem, żeby ktoś na kopalniach tam grał. Wychylam się po super konia. No i chciałem ustrzelić dolną płytę, ale sami widzieliście, że on sprytnie się chował. Plus dostałem od tej wuzetki. Chciałem oddać wuzetkę, niestety nie weszło. Strzałem Manticore, weszło. Udało się oddać jeden strzał, udało się, ale 121 mnie strzeliło z miasta, stamtąd. Nie wiem, czy to widzieliście. To było naprawdę dla mnie szokujące. I nie wiem, jak to się stało nawet. Ale kolega złapał na mnie przestrzał. Jak pancer w końcu się ruszył, był dla mnie bardzo irytującym pojazdem tam. Nie, może strzelę do jak pancera? Nie, nie strzelę do jak pancera. Jak pancer znowu tam jest schowany. Może do arty jakoś strzelę? Niestety jestem za niskim czołgiem, aby strzelić do artylerii. Muszę czekać, aż ten jak pancer bardziej podjedzie do miasta, albo pomóc, albo pomóc. I chyba się zdecyduję właśnie na tą drugą opcję, czyli pomóc w mieście. Wynik to 2 do 2.
Zobaczymy, czy złapię jakieś właśnie 260 bokiem. 260 strzeliło. Ja nie też się nie przebiłem, bo pocisk poleciał za wysoko. Ten pocisk też nie miał prawa wejść. Przeładuję sobie, muszę uważać na te niszczyciele z tyłu. Mój magazynek i to nie wygląda dobrze, bo zobaczcie na punkty wytrzymałości minus 4000, więc jest słabo. Ale obstawiam, że... O, jak pancer podjechał. I to jest właśnie mój moment. To jest moja okazja, tylko muszę być bardzo ostrożny. Wyjeżdżam sobie właśnie tyłem. I tutaj właśnie przeładowałem mój magazynek. Wychylam się na krana, skończę. Skończyłem krana i przeładuję mój magazynek na razie. Tutaj nie będę nic bardzo kombinować, bo jestem na jeden strzał. Muszę być ekstremalnie ostrożny, aby wykorzystać właśnie moją pozycję, z której mogę zrobić naprawdę dużo. Mogę zrobić tutaj dużo, jednak łatwo tutaj też zginąć przy tych właśnie wychyleniach. No ta piątka, tak wam powiem, że jest do spompowania, tylko boję się, że ta lodówka do mnie strzeli. Dobrze, wychylam się na piątkę, strzelam w bok, pierwszy strzał. Rykoszet. No. W tej bitwie jestem coś pechowy, nie wiem. Jakieś wszystkie znaki na niebie wskazują, że ta bitwa nie będzie dla mnie udana. No i tak się też stało. 268. Zagapiłem się na moment, że 268 tutaj stało. Gdybym stał minimalnie do lewej strony, to zrobiłbym to zdecydowanie więcej, ale tak to już jest w tej bitwie. No dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. W tej drugiej bitwie zdecydowanie mi nie poszło, ale to miało potencjał na lepszą bitwę, tylko ten jak pancer, który mocno irytował, jak i też no trochę błędów, że zebrałem te pociski. Nie spodziewałem się też w sumie o 121, że tu dostanę. To było dla mnie bardzo dziwne, nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem, ale bitwa na szczęście jest wygrana, moja drużyna fajnie ogarnęła. No i to było na tyle z pierwszego tego czołgmasu. Nie zapomnijcie właśnie skomentować z waszym nickiem, zostawić łapeczki, jak i być oczywiście subskrybentem kanału. I my widzimy się w kolejnym odcinku już pewnie jutro o 7 godzinie. Trzymajcie się, to elo!